Wchodzi pewnym krokiem.
Tutaj są tak wielkie emocje. Obaj panowie mówią, że się zabiją i nieważne, jak sportowo będzie wyglądał ten pojedynek. Ważne, żeby naprawdę chcieli pokazać i zaprezentować to, co mają do pokazania światu, to, o czym wszystkim mówili. Ty tak samo nienawidziłeś Marcina Najmana. Myślisz, że oni są teraz skupieni na taktyce, czy po prostu rzucą się sobie do gardeł?
Polak chudy byk.
No powiem ci, ciężko mi powiedzieć, kto jak potrafi zapanować nad swoimi emocjami, ale zapewniam cię, że jeżeli darzysz kogoś wielkim brakiem szacunku, wielkim gniewem, no to nie potrafisz załatwić tego w łagodny sposób, to chcesz przeciwnikowi urwać głowę i zapewne tak też będzie w tym pojedynku.
Leci go zabić.
Jeden i drugi będą chcieli przelać krew drugiego.
Powiem szczerze, że przed pojedynkiem spodziewałem się tego, że obaj panowie będą walczyli pełny dystans po tych wszystkich wyzwiskach, po tym uderzeniu, po tym jak Adrian Polak latał, walczył z trzema ochroniarzami naraz. Wydaje mi się, że ta walka może nie potrwać dłużej niż 30 sekund, ależ jest teraz nabuzowany.
No wczoraj było naprawdę grubo na ważeniu. Myślę, że zdecydowanie najgrubsza akcja do tej pory w historii gali Fame MMA. Adrian Polak, przypomnę tym, którzy może nie widzieli, został zaczepiony liściem ze strony Ferrariego, po czym bardzo chciał go kopnąć. Ochroniarze nie dopuścili do tego, po czym Polak spadł ze sceny i na szczęście nic mu się nie stało, ale wrócił
Leci zagrać.
P45.
przyprowadzony przez kilku ochroniarzy i dalej mocno się wyrywał, był po prostu jak opętany, nie mogli go utrzymać we trzech ochroniarzy i to widzieliście, drodzy państwo, jakie konie tam
Co?
49 po.
stoją w ochronie. I w pewnym momencie jeden z ochroniarzy musiał zastosować chwyt duszenia na Adrianie, żeby odpuścił, bo nie chciał w ogóle się uspokoić.
Tu nie będzie piątki, tutaj nie będzie również zgody po walce, tak mi się wydaje. Na pewno wiemy jedno, Adrian Polak to zdecydowanie kontruderzacz, a Mateusz Ferrari zdecydowanie walczy zawsze ofensywnie. Ferrari zadał dużo więcej ciosów Malczyńskiemu niż Polak, ale zobaczymy, czy tutaj Adrian będzie czekał na ciosy, czy po prostu rzuci się jak wściekły byk. Patrząc na jego oczy, wydaje mi się, że no nie będziemy musieli długo czekać na odpowiedź.
Widać w tych oczach naprawdę wielki gniew. No już za moment, to już jest ten czas.
Tych słów się już nie cofnie, tych czynów się również nie cofnie. Panie i panowie, jeszcze tylko kilka sekund. Widzimy, że mają prawie identyczne warunki fizyczne. Ferrari dużo chudu do tej walki, a Adrian Polak spędził cały obóz przygotowawczy w Tajlandii. Jak na walkę freaków to naprawdę poświęcił się bardzo i zobaczymy, jaki będzie tego efekt.
Krega
Panie i panowie, już za chwileczkę Oktagon Fame MMA zapłonie!
Też uważam, że ten...
Ferrari kontra Polak!
I pytanie, czy jeden rzuci się od razu na drugiego? Nie ma piątki, proszę państwa.
Nie ma, tu jest zła krew, nie ma piątki.
Lecimy.
Ależ ciosy, leży!
Mocna bomba!
O!
Leży Ferrari, podniósł się, ale to było chyba potknięcie, widzimy po uśmiechu
Wow.
<laughs> Skaczą, kurna, małpy.
Ferrariego. Adrian Polak o dziwo nie rzucił się od razu go dobić. Mocne teraz low kicki z dwóch stron.
Bardzo dobrze, ja lubię takie pojedynki niezbyt dużych ludzi, bo fajnie się ogląda.
Widzimy, że obaj czekają wyrafinowanie jednak. Próbują tutaj śmigać tymi cepami.
Szybsze są o wiele
Adrian Polak znowuż
Uderza,
niż jak się dwóch
trafia.
trafia.
kolosów bije.
Tak, zdecydowanie trafia. Ferrari chyba troszeczkę się zaskoczył. Kolejne ciosy.
I znowu. Widać naprawdę poprawę techniczną w wykonaniu Adriana Polaka. Ten obóz w Tajlandii
Ależ cios teraz na głowę Polaka.
nieźle trafił. Naprawdę obóz w Tajlandii chyba dobrze mu zrobił.
Tak, próbuje teraz go obalić. Adrian Polak świetnie siłowo Ferrari. Dwóch naprawdę bardzo silnych zawodników jak na tę kategorię wagową. Tylko trzeba zauważyć jedno, obaj panowie w całą swoją siłę wkładają w każdy pojedynczy cios. Jak tak dalej pójdzie, to Ferrari na pewno zabraknie paliwa.
Ferrari niczym Ferrari, z prędkością Ferrari obrócił się wokoło siebie, nie trafił kopnięciem.
Ferrari niczym Ferrari.
Adrian Polak jednak ładnie, taktycznie jest kontruderzaczem, jak mówiłem wcześniej i można to zauważyć, nie za bardzo inicjuje ataki. A Ferrari wydaje mi się, że poprawił się zdecydowanie technicznie na ten pojedynek.
Tak, Ferrari też znaczna poprawa techniczna z poprzedniej gali. Naprawdę widać tutaj wielu zawodników w gali Fame MMA poprawia swoje umiejętności z gali na galę.
Ach, teraz rozpuścił jednak cewę, jakby chciał nam zaprzeczyć, ale dostał szczękę jeden i drugi, ależ prawy cross na głowę Ferrariego.
Aj, też dużo siły włożył w ten prawy sierpowy, nie trafił, przestrzelił.
Co mi tak, kurna, jakieś dźwięki wydaje?
Takie ciosy zabierają bardzo dużo tlenu.
20 sekund do końca pojedynku.
Ja już nie rozumiem, ty.
Ferrari mierzy dystans, próbuje, ale nie może trafić.
Co to takie?
Świetnie Polak się tutaj zachowuje.
Słyszycie to? Co ja?
Cały czas stoi w takiej odległości, żeby nie zostać trafianym.
Jakieś tłuczenie?
Lewy prosty na głowę Ferrariego.
Oboje zawodnicy trzymają ten dystans, czują respekt do przeciwnika, czują siłę przeciwnika, czują, że to może się skończyć źle. Żaden, ani jeden, ani drugi nie chce zaryzykować tak znacznie.
Zauważyłeś, jak obaj próbowali ruszyć do siebie zaraz po gongu? <laughs> Ależ to jest zła krew.
Dokładnie, tak było.
Ja jednak chciałbym, żeby panowie kiedyś się pogodzili, byli w stanie sobie podać rękę, choć wydaje mi się, że w tym przypadku to niemożliwe. Adrian Polak świetnie, naprawdę odrobił lekcję. A to widzimy roztańczonego rybę.
Polak na razie wygrywa.
Chyba się doskonale bawi były zawodnik.
O, widzę moją żonę. <laughs> Pozdrawiamy Elizę.
Dokładnie tak. Widzimy, że narożnik Adriana Polaka pokazuje mu, uderza i lewy, prosty, prawy.
O, widzę moją żonę.
Tutaj widzimy pięknie na szczękę. No wyrobił się tutaj Adrian Polak.
O kurna.
Zdecydowanie jest ogromny progres w jego postawie. Czeka i wszystko trafia. W poprzednich pojedynkach nie trafiał zbyt często w twarz swoich rywali.
Tak, dokładnie. Tu już precyzja, widać, precyzja tych ciosów jest lepsza.
Wymiana poszła.
Ciosy przechodzą przez gardę, dochodzą do szczęki rywala. Już coraz lepiej.
Mam wrażenie, że nawet kiedy Ferrari trafia Polaka w twarz, to za każdym razem i tak inkasuje kolejny cios.
O, tutaj Amadeusz.
A czas szybko mija i zobaczymy, czy również szybko minie ta runda, czy w ogóle dotrwamy do jej końca.
Nie widać większych oznak zmęczenia u obu panów. A Ferrari tutaj pokazuje narożnikowi, tak zrozumiałem i zobaczymy, czy misja będzie wykonana. Znowu nie ma piątki.
Zaczynamy drugą rundę.
Polak straszy, ale Adrian
Kopnięcie, zakopnięcie.
zdecydowanie tak teraz stąp na kolano, bardzo niebezpieczna technika. A Polak boksersko naprawdę w Tajlandii się wzmocnił.
Palce zamknięte.
Adrian cały czas idzie do przodu, teraz tak jakby skracał sam ten dystans.
Palce zamknięte. Co to było?
Wcześniej widzieliśmy zupełnie inaczej, zupełnie inną taktykę.
Ferrari dobry, dobry low kick.
Lewy na prawy, Ferrari ucieka.
Nie pomagaj mu, sędzia.
Oj, to już taka nonszalancka akcja.
Oj! Oj, oj, oj!
Ależ teraz prawe w wykonaniu Polaka, no jednak Ferrari nie może bić tak bez żadnego przygotowania tych ciosów od dołu.
Komuś się nie trafiło chyba.
Tak to nie powinno wyglądać.
Tak. No te ciosy były takie już emocjonalne, zupełnie bez przemyślenia i były bardzo niecelne, bardzo silne. To może się źle skończyć.
Ferrari bije krótkie sierpy, ale takich na żadnej sali zawodowej nikt jeszcze nie widział. Musi jednak skupić się na wydawaniu mocnych ciosów. Odwraca się teraz. Myślałem, że będzie backfist. Wcześniej pokazywał to w walkach. A tutaj nam Ferrari biega. Tak jak kiedyś miał rekordy szkoły.
Biega.
Mocne low kicki w wykonaniu Ferrariego, czyli te nogi jednak przez to bieganie były wytrenowane, a tutaj śmigają te cepy koło głowy.
No tak, już te ciosy już są coraz bardziej wyraźne.
Ależ wściekły teraz Ferrari, wymiana!
Ale rzuca je zupełnie.
I Polaka obali?
Oj, tam myślałem, że będzie gilotyna.
Ależ ciosy w głowę Polaka!
Trafia! Lekko zachwiał się na nogach Polak, ale już stoi sztywno.
Ale się obijają teraz.
Cała siła jest w tych ciosach, ale nie widać po nich, kiedy przyjmują je, żeby one aż tyle ważyły, bo nic im się dosłownie nie dzieje.
Ferrari jest zmęczony, widać to.
Dostają te ciosy i nawet nogi im się nie uginają.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale Ferrari już bardzo nisko trzyma ręce, bardzo ryzykownie w ten sposób walczy.
Po Polaku jeszcze nie widać.
Te jego ciosy są, te jego sierpy są bardzo widoczne. Myślę, że Adrian Polak je widzi.
Zdecydowanie je widzi, odchodzi od nich, ale Ferrari też widać, że tutaj dobrze czuje dystans. Ależ lewy na głowę Polaka!
Ależ naprawdę widać, ile siły wkłada w te ciosy Ferrari.
Uuu.
Myślę, że w ten sposób może szybko
Nie, nie
Czy będzie
braknąć paliwa.
obali go, nie obali go.
obalenie, czy zaakcentuje obalenie? Nie ma obalenia, więc nie ma punktów dla Polaka. I pytanie, kto wygrał tę rundę? Myślę, że nie była zbyt prosta do sędziowania.
No, była ostra naparzanka.
Tu jest równiutko na razie.
Tego właśnie oczekiwaliśmy. Oczekiwaliśmy fajerwerków po tym, co się stało.
Jest strasznie równo.
Fame MMA ma być tutaj show. Show było i jest również show w walce. Myślę, że w tym momencie nikt nie jest zawiedziony. Ja jestem jedynie zaskoczony tym, jak oni spokojnie przyjmują te ciosy. W ogóle nie widać po nich żadnego takiego zmęczenia tymi uderzeniami, żadnego bólu. Oni są chyba tak negatywnie do siebie nastawieni i tak się nienawidzą, że po prostu chcą się nam tutaj, jak mówili, pozabijać. Tutaj fatalnie niestety przestrzelił Ferrari, bo to nie był cios, który powinien w ogóle zostać wyprowadzony przez niego i piękna kontra na brodę.
Rzucił ten hak zupełnie spod kolan.
O, widzę, że ktoś mnie przeniósł.
Był bardzo widoczny i niecelny, no ale
A ty sam się przeniósł, czy cię ktoś ciebie przeniósł?
Nie, ja siebie nie przeniosłem.
musi wyciągnąć z tego wnioski, uspokoić troszeczkę emocje, zacząć więcej
Nie przenosiłeś się?
Nie.
myśleć.
Lepszy niż WWE
Mówię, ale
Tutaj cios bicepsem chyba próbował
ogólnie.
mówię.
Ferrari, niechcący trafił go w głowę, a tutaj mocny lewy.
Uj.
W sensie od nas poszedłeś sam?
Jak Adrian Polak to ustał?
Tu mocno weszło akurat.
No rzeczywiście twardo, idealnie w szczękę poleciał lewy sierpowy i to
Aż odleciała mu głowa.
Od nas poszedłeś sam?
był mocno zamaszysty sierpowy.
Panie i panowie, trzecia runda. Kto by się spodziewał po spadku Adriana Polaka
Co ty mówisz?
Od nas poszedłeś sam?
ze sceny, że ta walka będzie trwała pełen dystans?
Tak.
Znowu nie ma piątki i tej piątki już na pewno nie będzie.
Ja was nie słyszę, bo ja mam głośniej transmisję niż was.
Ale paliwo jest dalej w zawodnikach.
To sobie ją ścisz.
Trzecia runda i dalej utrzymują tempo.
Mhm.
Ale szkoda, że ta walka nie ma po 3 minut wszystkich swoich rund, tylko po dwie rundy.
Mówił, że go Hoffman komentator wkurza, a
Chcielibyśmy to jeszcze oglądać. Ciekawe, czy ten konflikt się wyjaśni przez zakończenie, czy jednak będzie decyzja sędziowska.
Marek Hoffman podał mi legalne narkotyki.
No tak, właśnie w zasadzie nie wiem czemu tak.
Ależ prawy teraz musiał się przytrzymać Ferrari, mimo że to on atakował. Ferrari chyba włącza mod bijatyki.
Ale zobacz, jakie ręce cały czas trzyma nisko, bardzo ryzykownie
Żartowałem, nic nie powiedziałem takiego.
Uniki cały czas Polak robi.
Piękny unik Polaka.
atakuje.
Ależ kolano!
Uj!
Prawy!
To chyba weszło.
Teraz Polak jest wstrząśnięty! Ferrari dostaje na głowę niesamowitego sierpa! Co tu się dzieje?
Polakowi chyba weszło to kolano mocno.
Zatańczył na nogach już troszeczkę.
Ale oni dalej walczą, nikt z nich się nie zatrzymuje.
Loki. Coś mi się zdaje, że nie właśnie.
Ferrari ma minę wściekłego.
Ten low kick chyba też było czuć.
Naprawdę, to są emocje.
Ależ teraz trafił. Piękny pojedynek do oglądania.
Oj, Polak.
Takie naparzanki my właśnie w Fame MMA chcemy oglądać.
Piotra nawet tam nie ma, ale Piotrek wie.
Obalenie, czy po raz trzeci
Próba obalenia.
Kolano.
Ferrari obroni?
I tak łapie nogi,
Pięknie. I
Bardziej kurwa niż
obala!
leży!
Mamy
Obalił.
10 metrów.
obalenie ze strony Polaka.
50, 54 sekundy. Czy uda mu się skończyć Ferrariego? Czy może jakieś poddanie?
Mogą być punkty za to.
Uczył się na pewno w
Mogą być
O,
Tajlandii
punkty za to.
mamy próbę przejścia do dosiadu, mamy półgardę, jest
Muay Thai.
Widziałeś, Grzesiek, to
I
dosiad prawie,
ten, jak
dosiad!
dosiad, mamy to.
ten Polak spadł za scenę?
Najlepsza z możliwych pozycji w parterze.
No.
Jeżeli teraz Polak, Ferrari go nie utrzyma, Polak wstanie, to będzie mógł zasypać go ciosami.
Ja się kurwa śmiesznie razem telefon.
Czy tylko mu się to uda?
Do końca zostało tylko 30 sekund, ale piękne
Przełożenie.
Przetoczenie Ferrari!
przetoczenie wychodzi, odwraca pozycję.
Nieprawdopodobne 30 sekund.
Znowu.
Teraz chyba Polak wstanie. I znowu zaczynamy od nowa.
I mamy stójkę.
Ja
Tak.
Proszę Państwa, jak punktować ten pojedynek?
pierdzielę, co tu się dzieje?
Ferrari jest wściekły dalej. Lewy prosty Polaka.
Jak chcesz.
Polak wygląda najbardziej wyczerpanego.
No to wszystko jedno.
Dobra informacja, że zostało 13 sekund.
Nie.
Ferrari już blokuje ciosy głową, no bardzo niebezpiecznie teraz podchodzi pod sam koniec tej walki.
Dziękuję.
Oj!
Oj, oj, oj.
I teraz on chce obalić. Piękny rzut!
Jest!
Jezu,
1 za 1, no proszę państwa, obalenie za obalenie.
to było obalenie, kurna, w stylu ten.
Ferrari chyba tę rundę sobie wywalczył tym ostatnim obaleniem.
To było obalenie w stylu...
Ta runda chyba będzie dla niego. Pierwsza wydawało mi się, że dla Polaka, trzecia raczej dla Ferrariego.
Jak to się nazywa? WWE normalnie.
Co zrobić z drugą, Trybson?
Dosłownie.
Zobaczymy, jak zapunktują nasi sędziowie, jaki będzie ten wynik.
Jakbym WWE oglądał. Jeszcze ten dźwięk soczysty.
Na pewno możemy powiedzieć, że ten pojedynek był bardzo emocjonujący.
Jak Polak się wywalił.
Poleciało tutaj bardzo dużo ciosów. Zawodnicy stracili trochę energii, stracili trochę zdrowia.
Przypomnijmy, nie trzech, a pięciu sędziów będzie podejmowało teraz decyzję na temat tego, który z nich zwyciężył.
We them boys!
Widzą Państwo jeszcze raz powtórki. Piękny prawy tutaj Ferrariego. Ale zobaczmy, Adrian Polak cały czas oddawał. Im był bardziej zmęczony, tym ciężej było mu kontrować, ale przypomnijmy, na początku pojedynku świetnie sobie radził. Obalenie za obalenie, panowie pokazali nam tutaj kawał solidnej bitki, naprawdę.
Niski poziom. To ostatnio utrzyma się
Za motorówką wygrywa challenge.
Wściekły Adrian Polak, kolano.
Patrz, to latające kolano doszło do głowy.
Straciliśmy go.
Te kolano to
Lurę.
Jak Polak to ustał?
weszło.
To jest pytanie.
Lurę. I ekipa.
Pytanie tylko, czy ten konflikt się teraz tak naprawdę wyjaśni, bo jeżeli
Jak się wywalał Ferrari.
nie było nokautu, nie było poddania, będzie decyzja, to myślę, że obaj się będą dalej nienawidzić.
Ale to tak samo. Ja pierdzielę.
Dalej będą się disować, dalej będą się wyzywać.
No jakbym WWE oglądał.
Może rewanż?
Wiesz co, też mi się tak wydaje, że ten konflikt nie zostanie zakończony. Nie zostało to do końca w ogóle ta walka, no nie została zakończona tak jak powinien wielki konflikt zostać zakończony. Wiesz co, uważam, że ten pojedynek powinien...
Oj, Ferrari podchodzi do Polaka. Proszę państwa, czy tu będzie pojednanie? Czy będzie podanie ręki? Chyba tak, chociaż...
Nie wiadomo.
Czy to było tylko podziękowanie narożnikowi?
Zapraszamy na werdykt.
Chyba tak.
Dowiemy się
Czyli tu chyba jednak zgody nie będzie, chociaż zazwyczaj zawodnicy przytulają się zaraz po decyzji sędziowskiej.
po werdykcie. Bo coś czuję, że jak Polak przegra, to...
Kto wygra? Zaraz się przekonamy.
Znaczy jak wygra, to nie będzie pogodzenia.
Uważam, że ten pojedynek powinien trwać dłużej niż 2 minuty w każdej rundzie. Może mogliby dać więcej emocji.
Słyszymy, za kim jest publika.
Wszyscy za Polakiem.
W internecie ludzie byli za Ferrarim, tutaj wszyscy są za Polakiem.
Nie będzie jednogłośno na pewno.
Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję
Ten to chyba jakieś styki masz tak
Jednogłośno?
sędziów
Nie gadajcie.
Jednogłośna.
Się zesrasz tam zaraz.
Adrian Polak Polański!
Adrian! Polak zwycięża! Ferrari w to cały czas nie wierzy.
O, co tu się dzieje?
O!
Adrian Polak uderzył po ogłoszeniu werdyktu swojego rywala.
Kto wygrał?
Mówię ci, on to pali.
Z zaskoczenia, no nikt się tego chyba nie spodziewał.
Ale Ferrari nie chce mu
Nie,
Kto wygrał
oddawać. Spojrzał się
nie, nie.
Polak wygrał?
tutaj teraz na nas, na komentatorów, pokazał. Ach, prawy.
Mówiłem.
Proszę państwa, oni są zbyt zmęczeni.
Mówiłem, że jak wygra, to coś mu odwali.
Przykro z jednej strony, że tak to wygląda, ale z drugiej strony